Siemaneczko, z tej strony KrySZA i jesteśmy w grze Urban Trials Freestyle i to jest odcinek z Random Gamesów. W grę sobie zakupiłem na Steamie za jeden euro bynajmniej. I zaczniemy grę. Zobaczymy, jak się w to gra. Mm, Okej. Dobra, trening pierwszy, zacznijmy. No, taki motorek mamy tylko. Urban Trial Freestyle. Przyspiesz. Ło! O kurde, ale go. Tu tak balansujemy, dobra. Nice. Ło, jak pod koniec. Dobra, fajnie. Okej. Trening drugi dajemy. Lecimy dalej. Na razie fajnie wszystko chodzi. Dobra, go. O, ale nie udało się. U, fajne. No ale to ma rozpęd, nieważne. Jezu, ale... No. No. Nie umiem. Hajs. O kurde. Tego to ja się nie spodziewałem. <laughs> Dobra, Jezu, jak ja mówię przed tym na pierwszym poziomach się skupiłem. Już tak. Okej, teraz to już nie jest trening. Mam jakieś rama, a to mogę jakoś ten, dobra, no ja w tym się będę tam sobie, będę sam grał, sobie coś tam robię. Teraz sobie tylko tak pochodzimy. Jej! Flipy. O kurde, y o, ale fajne. Dobra, zjebałem. No.
U, no fuck, dobra. Jeszcze. Dobra, nieważne. No, co jest? Kurde. Dobra. Nie umiem w to grać, za cholerę. Przeszedłem, przeszedłem. O, Spidey'a maska. Okej. Okay. Ty, ty, ty. Stój, chamie. No nie, uciekł. Fuck. Co to było? O kurde. Tego to ja się nie spodziewałem. Te fajne są te efekty, fajnie to się wszystko dzieje poza tym. Gra za jeden euro? No, no to wiecie. Dokładnie na to mniej jest niż jeden. Fuck. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Dajesz. Sio policja. Super. Ło, jak blisko. Put your hands up. Put your hands up. Pum, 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 pum. Put your hands up. Ja pierdolę. Jakby co to na trochę płyn, dlatego się nie jestem zbyt tak... E, nie... Ło! Nice! W końcu. Coś się udało w końcu. Uuu, super. Dobra, ale przynajmniej jestem już za tym. Uuu. Jedziemy. O kurde. Jej, ale fajne. Dobra, daję. O fuck, ale to było dobre. Tego to ja się nie spodziewałem. No, kurde, ciężko. No nie widzisz, nie widać za bardzo, kamerka jest tak troszeczkę tutaj, no o, o, dobra, dało się. Dom strachów. Slenderman tam był chyba.
Ojej. Yeah. O, super. A muszę mieć sześć gwiazdek. O. Dobra, to jeszcze raz to musimy zagrać, żeby z, y, tu mogę coś zrobić. A ja mam hajs? Mam sześć tysięcy. Co one robią? Kontrolę mam większą tylko, ale prędkość maksymalną. O, tu można coś. Uuu. Mm. You touch my tralala. My ding ding dong. Mm. A silnik. No, i tutaj tracę kontrolę. To sobie może pójdziemy najpierw w kontrolę. Sobie zrobimy taką żółtą ramę. Zakupimy. I tyle mi chyba wystarczy i zaczniemy. Jeszcze raz spróbujemy. Dajesz. Kurde. Octavius, czek. O! No jak nie fart. Mm, nie, muszę jakoś... Pff, zjebałem. Strasznie, dobra, dobra, jedź, jedź. No kurde, jakoś nie mogę. Dobra. Udało się. O, jedziemy, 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 go, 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 Power Rangers. Dobra, dajemy. Wow. Siema panowie. Oj, tego nie lubię. Dobra, ale jest, udało się. Dobra, chyba nam się uda odblokować kolejny poziom. Uuu. Nice. Są trzy gwiazdki. No dobrze, teraz możemy ten.
Ten kolejny i spróbujemy go przejść. I to będzie chyba ostatni, który sobie zagramy, tak, żebym pokazał gierkę. Gierka fajna, mi się na razie podoba. Fajnie się w nią gra, przyjemnie. O, mam tutaj sobie tego. A mogę zrobić sobie flipa. No już trudno. Ale już chyba grałem ten. No, ten już graliśmy. To ten sam. Uuu. Nice. Udało się. Flip. Backflip. Tutaj by się nie udało. Uuu. O, fuck. Ten, ten, ten. Jo, pięć gwiazdek. Dobra, jeszcze, jeszcze sobie zagramy. A to jest to samo był. Prawie to samo. Pięć gwiazdek mi się udało. Dobra. Nie, to sobie zagramy tak dłużej może. Taki krótki będzie ten. No. O, max prędkość. Ofa. Jest hajs. Hajs się zgadza. Flip. O fa. A tu się zawala za mną. Teraz jest jakiś... Pff, się zagapiłem na coś. Kurde. Co on zaczął robić mi? No. Chamy. No. Jak ja mam to zrobić? No pierdziele. Żebym ja to... No. Hamuję przecież, chamy. No. Kurde. Fuck. No ja pierdzielę. Co to jest? Kurde. Chęć. Dobra. Nie pytaj. No. No co mnie teraz... No, wjedziesz tam? Kurde, zamorduję tą grę. <laughs> A już się uchwaliłem. <laughs> I co mam teraz zrobić? Dobra. Ja pierdzielę. No! O. Kurde, kurde, kurde. Ale już jestem bliżej, coraz bliżej gwiazd. Tak. Ja pierniczę. Dobra, go, go, go. Jest, w końcu. Wjeżdżaj. Wjeżdżaj. O Jezu, jeszcze to... O Jezu. Ale ja żem tu... Z... Uuu. Super. Uuu. No je... Jest! Udało się, kurde. Myślałem, że zdechnę tutaj naprawdę. O, trzy gwiazdki, nieźle. Nie spodziewałem się tego nawet. Tyn, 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 tyn. A to będzie ostatnia, bo to już chyba nie ma nawet... Mam pięć tysięcy, tak? Kupię. Stać mnie, to kupię. Co się tam... Dobra, to ostatnia mapa. Na tego przejdę na pięć gwiazdek, to będę musiał grać inne, a mi się nie chce. I to dlatego będzie... Ło, ale faza. Ale faza, ludzie, to było dobre. Ja pierdzielę. No. Kurde, jeszcze mi coś głośniki się... Ej, no co to ma być?
Hmm. Hmm. Dobra, jedź, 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 żeby tylko to przejść. Sobie. No. Jak sądziłem tutaj. Dobra, dajemy, dajemy. Ło! Kamienie spadają. Yeah. Nice. Mistrz rasy. Super. Mam nadzieję, że ten materiał się wam spodobał. I do zobaczenia w następnym odcinku, ale zapewne nie z tej gry, chyba że wam się spodoba. Więc na razie i cześć, do zobaczenia w następnych let's playach. Na razie.